Dzisiaj wiosenny dzień z końcem marca. Tutaj jestem koło kościółka Najświętszego Salwatora, jednego z najstarszych w Krakowie. Tutaj po drodze na cmentarz salwatorski, a w dole widać kościół sióstr Norbertanek, gdzie mieści się parafia Najświętszego Salwatora. A tutaj z różnych punktów właśnie chciałem pokazać. Tak, o, tutaj orła mamy na tym, na tym budynku, prawda? Jak to wygląda ten teren z różnych punktów widzenia. A tutaj dalej jeszcze mamy Gontynę Świętej Małgorzaty, która chyba została już w końcu całkiem odnowiona. I ciekawe, kiedy będzie tak ogólnie dostępna. Może jak tam podejdę, to będzie więcej pisało. Co daj Boże. Prawda. To jest ulica Błogosławionej Bronisławy. Widać, że tu są szlaki turystyczne tam w kierunku Kopca. No tu mamy, tu mamy opis kościołu Najświętszego Salwatora. No i tu pisze, że, że już pierwsze wzmianki są o nim z tysiąc sto czterdziestego ósmego roku. Biskup Gderon wcielił parafię Najświętszego Salwatora do kościoła Świętego Augustyna Norbertanek w tysiąc sto, który był w latach tysiąc sto sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt pięć. No a w dwieście czterdzieści jeden zwierzyniec zniszczyli Tatarzy. No niestety tu były dość, dość bujne. I tu jest ten słynny, słynny skrzypek z trzewiczkiem, prawda? No ale tu kościół jest najwyraźniej zamknięty. Mnie się tu w życiu co prawda udało ze dwa, trzy razy zagrać, no ale to rzadkość tutaj. W dawnych czasach to chyba było łatwiejsze. No i tu mamy właśnie, że msze święte są w niedzielę o godzinie jedenastej piętnaście. No i tu bywają w tym domku yy, grabarza wystawy różne, portrety, wernisaże. No a ja teraz idę w kierunku Gontyny. <laughs> A patrzcie się, na szczycie tej brzuski sobie ptaszki uwiły gniazdeczko. Ładne, nie?
Ja teraz patrzę, kiedy można nawiedzić, nawiedzić tą Gontynę. Podejrzewam, że, że dwa razy w miesiącu i to w godzinach letnich. No ale przecież tu jest również szlak turystyczny, to powinno być częściej otwarte. Msze święte w kaplicy Małgorzaty w pierwszą i trzecią niedzielę miesiąca w lipcu i w sierpniu. No dobra, dobra. Kaplica na Salwatorze jest ładnie opisana. Podkrakowski szlak papieski, ale nie pisze, kiedy wpuszczają, co mi się bardzo nie podoba. Powinna być informacja, bo wiem, że kiedyś było, że wpuszczali do zwiedzania. No to proszę Państwa, no i tu widzimy nawet Wawel stąd. No i taka lekka panorama Krakowa. Amen.